Chcecie zobaczyć cane corso w akcji? Dzisiaj wielki dzień, jestem trochę zestresowana. No nie, ja już troszeczkę się wyluzowałam, no już. Przed nami zobaczcie, co... No i cóż, kochani, dojechaliśmy.
Pięć minut. Musimy czekać.
Za pięć minut wchodzimy.
Nie ma rozporka. Nic nie.
Wiedźma idzie do domu na kawę. Jak kawa, to tylko tu. Witaj, siostro. Dla mnie ma styla. Chwila prawdy, słuchajcie, nie wiemy. Ja, słuchajcie, zestrachana. A co wy już takie wybudzone? Robię zdjęcie.
Kowo nie.
Mhm.
Whether it's good or it's bad or it's wrong or it's right. Yeah.
Mamy to. Chodź, Sławomir. Kto tu zagląda?
Bardzo stresujące chwile, naprawdę.
No są stresujące.
Dore?
Oj, zrobiły furorę, wiecie co? One <laughs> zaoszczędzisz. Ha! Zżarły, potłukły, nie mam nic. To powinniśmy nagrać osobny filmik o nim.
Tak.
Wy na to, czy to corso, czy mrówkojad? Cześć kochani, zapraszamy Was do oglądania i subskrybowania naszego kanału dotyczącego życia i hodowli cane corso. Zajechałam do ogródka do babci Krysi i chciałam Wam pokazać, jak rozkwitły tulipany. Te jeszcze już widać, że będą żółto-czerwone, ale patrzcie na te niezapominajki. Coś pięknego. I zobaczcie, jak te pięknie rozkwitły. Żółte, czerwone, takie biskupie bordowe. Ale zobaczcie na te. No po prostu jakie strzępiaste. Hmm, przepiękne. Po prostu przepiękne. Tutaj kolejne, patrzcie, jakie cudowne. Przyjechałam specjalnie, bo widzieliście na poprzednich vlogach, jak one rozkwitały. A teraz zobaczcie, no i te niezapominajki, no one są przepiękne. Niezapominajki, są to kwiatki z bajki, rosną nad potoczkiem, patrzą żabim oczkiem. Myślą sobie skromnie, nie zapomnij o mnie, chyba tak to było. Także kochani, jak przyjedziecie do Zielonego Pieca, a tutaj zobaczcie, jakie te są piękne, jakby takie miniaturowe tulipanki, no cudowne. Babcia Krysia ma rękę do kwiatów, naprawdę. A tu babcia Krysia jakieś ładne krzewiki wsadziła, jejku, jak ładnie to wygląda. Wybaczcie, że was tak zanudzam tymi kwiatkami, ale no jest to coś pięknego. Naturę trzeba pokazywać, <laughs> czy to w postaci psiaczków, drzew, kwiatów. Cóż jest piękniejszego, kochani, jak nie budząca się do życia natura.
Babcia Krysia, <laughs> a moja mama zawsze cieszy się jak dziecko, to już jest starsza osoba i naprawdę cieszy się, widząc jej ogródek na vlogu. <laughs> Zobaczcie, jaki piękny krzew. Szok. A tu dywan stokrotek. Zobaczcie, jaki fajny żywopłot z takimi żółtymi kwiatkami. Wysoki dosyć, słuchajcie. Prawie metr siedemdziesiąt, a niektóre wyższe ode mnie. Sezon na szparagi trwa. Jakie lubicie najbardziej? Ja z czosnkiem, z boczusiem na masełku. Pycha.
Gdzież zginęły moje śmierdziuszki? Moje kochane śmierdziuszeczki. Gdzie one zginęły?
Chcecie zobaczyć cane corso w akcji? Proszę bardzo. Kurier. Kurier, żeby ktoś nie myślał, że nie czujemy się bezpiecznie przy cane corso. Prawda, Angela? Hej, kochani. Dzisiaj wielki dzień, jestem trochę zestresowana, bo zaraz przyjeżdża Sławek i słuchajcie, jedziemy na prześwietlenia trzech psiaków. Kewinek, Nina i Makabra. I powiem wam, że zawsze mam stres, zawsze mam taki stres, pomimo że wiem, że wszystko będzie dobrze, bo, bo widzę po psiakach, nie przejawiają żadnych oznak, że, że miałoby być coś nie tak. Natomiast no, denerwuję się zawsze. Jeszcze, jeszcze nie potrafię się nie denerwować. Ech, trzymajcie kciuki, dam znać, nagram relację i miejmy nadzieję, że wszystko będzie w porządku. Także damy znać do później. Jak Angelka? Cieplutko ci, Angela? A, to jest piękna korsica. To jest taka piękna korsica, naprawdę. Zobaczcie, jaka główeczka. Mm. Strasznie ten, ten czas zleciał. To już babcia dziewięć lat ma skończone. W szoku jestem po prostu. Ale naprawdę fajnie się trzyma. To jest taka szefowa stada. Teraz mają prawo na wygrzewanie, na leniuszkowanie. No tak, Angelka. Jak ci dobrze, moja niunieczko.
No i co? Jedziemy, jedziemy. Przywitaj się, bo ty się, Sławomir, jeszcze nie witałeś.
Dzień dobry!
Jedziemy na prześwietlenie.
Siemandero!
No nie, ja już troszeczkę się wyluzowałam, no już co ma być, to będzie, no. Ale zawsze się denerwujemy, nie? Dobrze, że teraz mamy, słuchajcie, blisko i mamy doktora w Jeleniej Górze, bo jakbyśmy mieli jechać teraz jeszcze na ten Wrocław i się przebijać, to już by mi się nie chciało, nie? Także o tyle fajnie, że, że mamy na miejscu. Pogoda piękna, oby jak najdłużej, ale o Jezu, przed nami zobaczcie, co... Mhm. Także do później damy znać. Chcesz coś powiedzieć? Skupiony jesteś na jeździe, denerwuje cię, że się tak wleczesz, nie?
Tak, tak.
Ale zaraz będziesz mógł porozmawiać, zaraz się napędzisz. Sławomir ma dzisiaj świetne spodnie, ale to później wam pokażę. No i cóż, kochani, dojechaliśmy. Sławek poszedł się pytać, co i jak, czy mamy od razu wchodzić ze wszystkimi, ale chyba raczej tak, bo muszą dostać znieczulenie i będą spały. Zaraz się wszystkiego dowiemy. No i jak, Sławomir?
Pięć minut. Musimy czekać.
Za pięć minut wchodzimy.
Doktor kończy zabieg.
Ojej.
Pięć minut.
Pokaż przy okazji swoje spodnie.
Co?
Pokaż swoje spodnie.
Stylowa?
Spodnie z krokiem, ale nie, no to, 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 nie.
Zobacz, jaki krok.
Sylwia wie, jak męża, co mężowi kupić.
Widzisz. Nie, nie, nie ma rozporka, więc nie ma co trzymać mojego potworka.
Jest moc. <laughs> Dobra, odwróć się.
<laughs> Co?
Odwróć się i pokaż.
Taka o stylóweczka.
No i teraz co zrobisz? Musisz się nachylić teraz.
Co?
No musisz rozpiąć.
Na co? Co, rozporek?
No bo nie masz rozporka, ale ty masz rozporek z drugiej strony.
To rozporek powinien być z przodu czy z tyłu? To dla tych wszystkich, co nas nie lubią.
Psiaki zostawione, a my korzystając z okazji, że możemy sobie spędzić razem chwilkę chociaż w godzinach pracy, zabierzemy Was w fajne miejsce. No i przyjechaliśmy na miejsce. Jesteśmy, kochani, na Górze Szybowcowej, gdzie jest Aeroklub Jeleniogórski. Idziemy na jakąś kawusię z widokami pięknymi. O, jak fajnie. I co, Sławomir?
I'm feeling great. She throw away all my mistakes every day. I need to make you feel the best, so forget the rest and lay.
Fajnie.
W pięknym miejscu mieszkamy.
Jedno z takich fajniejszych miejsc też.
Bardzo
Dzisiaj widoczność może nie jest taka ostra, nie? Troszkę jest tak, ale piękny rzepak jest za to w dole.
tak.
Żółty. Widzicie, jak fajnie.
Jesteśmy w miejscu, gdzie jest zlokalizowany aeroklub, Centrum Modelarstwa, czyli tak zwana góra szybowcowa.
No.
No dosyć ciekawe miejsce, ale żebyście się dowiedzieli o tym miejscu i o historii, no to musicie sobie przyjechać i sobie odwiedzić tę lokalizację.
Właśnie, ale warto, warto, bo jest naprawdę fajnie.
Warto.
A teraz idziemy na kawunię, nie? Pszenica. Heksa sześćdziesiąt sześć, czyli Wiedźma sześćdziesiąt sześć, czyli o, Wiedźma idzie do domu na kawę. Jak kawa, to tylko tu. <laughs> Czekaj. Mhm. Muszę sobie chyba takie zasłonki w kotki zamówić. <laughs> O, witaj siostro. Rozbieramy się. Puściutko, słuchajcie, nikogo nie ma o tej godzinie. Pięknie jest. Tu jeszcze za mną widać Szrenicę. Wieje. Wieje, słuchajcie, niesamowicie. Także nie bez powodu się nazywa górą szybowcową. Już lecimy do kliniki. Zobaczymy co i jak. Zobaczcie jeszcze tu z tyłu, jak ładnie. Na drugą stronę. Dla mnie ma styla.
To jesteśmy. Chwila prawdy, słuchajcie, nie wiemy nic. Ja, słuchajcie, zestrachana, a Sławomir sobie buty ogląda. Ja nie wiem. Żeby Ninkę wiedzieć, bo ja to muszę mieć.
Mhm.
Ale macie na płytkach z eBay.
Dobra.
No, swoich psów się poprzestraszali.
Rzuciła.
Matko, nie, bo tak mnie znienacka nadeszły. A co wy już takie wybudzone?
Siły, no co? Co to było?
Maciej, ja sobie ogon rozwalisz.
Czekaj, to trzeba tu wiesz co zrobić. Poczekaj jeszcze sobie.
Co aparaci? Ja sobie później z tego zrobię zdjęcie.
Kowe, nie?
Mhm.
I lewy.
I to jest to. Dobra.
No a ten
Aha, czyli
No i tyle. No to tu
kawałek?
ładnie.
wieńcowe jeszcze, no ale to tutaj to już tam.
Jak widzicie, cała trójka jest trochę oszołomiona, ale na to nie patrzcie, jest to normalne, ponieważ psiaki spały sobie podczas zabiegu. A tutaj jeszcze chwila dla fotoreporterów. Przecież pamiątkowe zdjęcie w klinice musi być. Ninka jeszcze nieco oszołomiona.
Whether it's good or it's bad or it's wrong or it's right, yeah, we can quit our day jobs and stay out all night until we're happy.
Słuchajcie, cieszę się niezmiernie. Mamy to. Zaraz wam wszystko powiem. Chodź, Sławomir, czekam na ciebie, bo przecież musimy się pochwalić zaraz. Idziemy na zewnątrz. Czy wy to widzicie? No, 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 no.
Co łobuziaki? Kto tu zagląda?
No i cóż, kochani, emocje opadły i mamy to.
Banana na twarzy!
Banana na twarzy, cała trójka zdrowiutka, bioderka piękne, e, tylko Makabra ma jeden staw w zasadzie B, e, czyli takie A na B, no będzie miała B, no bo no, bo no widać, że gdzieś tam ma troszkę, troszkę nadwichnięty. Kewinek A, Ninka A. E, Kewinek, y, łokcie piękne, O C D również, y, super. Także uff, cieszymy się ogromnie. Kolejne zdrowe, zawsze emocje, kolejne zdrowe psiaki w naszej hodowli, z naszym przydomkiem.
Zawsze, zawsze duże emocje, nie?
Ach, w naszym teamie.
W naszym teamie. Tak.
Cieszymy się przeogromnie, bo jest to dla nas naprawdę najważniejsze. Teraz jeszcze czekamy na wyniki D S R A. Wysłałam trzem ostatnim suczkom i już będzie cały, cały, cały team naszych psiaków przebadany w kierunku D S R A. Na tą chwilę nie mamy ani jednego nosiciela. Zobaczymy jeszcze trzy ostatnie sunie. Także mamy nadzieję, że też będzie wszystko dobrze. Także super, po prostu ach! Chyba dzisiaj jakieś ognisko zrobimy albo nie wiem. No zobaczymy.
Bo to najbardziej cieszy, wiecie?
Bardzo stresujące chwile, naprawdę.
No są stresujące. No.
Są stresujące, no nie wszyscy tak.
Niby wiemy, że nic się nie dzieje, nie ma kulawizny, fajnie chodzą, biegają, ale to wiecie, no bywa różnie.
No. Ale dla nas, dla nas to jest problem, bo, bo chowamy psa, odchowujemy, trzymamy, yy, chcemy tego psa u siebie trzymać w hodowli, no i, i w tym dwunastym miesiącu następuje moment krytyczny, który jest dla nas wyznacznikiem, czy wszystko poszło w dobrym kierunku, czy nie.
Tak. Tak.
Yy, no odpukać na razie, na razie jest, jest wszystko w porządku, także cieszymy się.
Wszystko dobrze. Także można, my faktycznie dbamy o to, pilnujemy, też bez przesady, no bo no nasze psiaki też biegają, skaczą, latają, tak. Natomiast zawsze, zawsze gdzieś staramy się pilnować pewnych, pewnych rzeczy, o których też zawsze mówimy mm, przyszłym, przyszłym opiekunom naszych psiaków, szczeniąt przede wszystkim na co uważać, bo, bo są, jest dużo bardzo ważnych rzeczy na to.
No i przykładem jest Makabra, tak?
Przykładem jest Makabra, ta, która wiecznie skacząca, wiecznie na, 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 chociaż wiecie, no jest dużo psów, które też skaczą, nic się nie dzieje. No ale tu jest A na B, ale to naprawdę u Molosa to, to, to nie jest dysplazja, tak? Bo, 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 bo to jest po prostu minimalne, tak? Jakby minimalne. No, także ogromnie się cieszymy, ogromnie. Prawda, Sławomirku?
Tak. Musimy dodać, że psy zrobiły też furorę.
Oj, zrobiły furorę, wiecie co, one takie, ha, w ogóle bardzo fajne wagowo, nie?
Tak.
Kevin pięćdziesiąt kilo niecałe, słuchajcie, no ma dwanaście miesięcy, ale bardzo fajna waga, to jest naprawdę mocny samiec, mocna kość, mocna głowa, fajnie waży, idealnie, dziewczyny też czterdzieści kilo, także na razie wagę mają naprawdę fajną i, i wyglądają dobrze i generalnie takie pozytywne.
Tak. Tak.
Poszły, dostały, słuchajcie, poszły z, z całą ekipą weterynarzy, jeden, drugi, trzeci, no nawet się nie spojrzały. No ale później jak nas zobaczyły, to szczęśliwe były, nie? Szczęśliwe były, także zrobiły, zrobiły furorę, taki trzygłowy smok, takie oszołomione po tej, po wybudzeniu. Ach, no dobra, dobra, no już kończymy. Także na razie, papatki.
Pa, pa.
Ja już jestem w sklepie ogrodniczym w Piechowicach. Jezu, zobaczcie, jakie tutaj u Luizy są cuda. Nakupowałam troszkę skalniaków. Jak już wsadzę, to wam pokażę. Kwiatuszki zakupione, skalniaczki. Zobaczymy, jak się przyjmą i które zjedzą psy, które nie zjedzą. Nie?
Tak.
Będziemy sadzić w co?
W betony, które nam zostały.
Zostały, zostały i słuchajcie, wykorzystamy.
A polecimy jaki punkt?
Sklep ogrodniczy.
Z naszego miasteczka, z Piechowic,
Piechowic. U Luizy ogrodnictwo w Piechowicach.
u Luizy. Ogrodnictwo i słuchajcie, na domiar wszystkiego, patrzcie. Patrzcie na te wrzosy.
Kupione we wrześniu.
Wrzesień. I patrzcie, jak się trzymają.
No.
To jest tylko świadectwo czego?
Jakości.
Jakości. Wspierajmy, kochani.
Swoich wspierajmy.
Tak jest.
Nie kupujmy wszystkiego w marketach i w dużych sklepach.
Zobaczcie. Patrzcie. I tam kolejny wrzosik.
No i tam właśnie tam będziemy w to wsadzać teraz, nie?
I słuchajcie.
Dużo tego mamy.
I tam również kolejny wrzosik.
No.
Sami jesteśmy w szoku, że tyle przetrwały.
I ja nie będę, Sławomir, yy, zmieniała tego, bo zawsze sadziłam pelargonię, ale stwierdziłam, że skoro one wytrzymają, to zobaczymy, jak, jak będzie dalej.
No. Tak jest.
<laughs> Zaoszczędzisz. Ha, my, na kwiatach.
No, zaoszczędzimy. A będziemy sadzić do takich właśnie betoniaczków, które u nas zostały.
Ale nie. No bo nam zostały.
Wykorzystamy je na kwiatuszki, zasypiemy ziemią i wykorzystamy.
Zobaczymy, jak będzie wyglądać, nie?
Jak mamy to wyrzucić,
Będzie dobrze. Mam nadzieję, że będzie dobrze.
będzie ładnie.
Pomysł jest, zamysł jest, żeby nam tylko dwa na środku, centralnie.
Będzie ładnie. O, baton, baton, baton. <laughs> No, centralnie. No, i tu już mamy kwiatuszka naszego.
No. I, i bo to się przejmujesz, to jest natura.
Trochę mleczy. <laughs> Tak jest. Tak. No i wrzosik.
Ale wiesz, co jeszcze jest ważne? Że przede wszystkim tego nam nie ruszą, kwiaty ruszą, ale nie przewrócą, nie zeżrą.
No.
Bo zżarły mi wszystko.
Tak, bo wszystkie doniczki, wszystko, wszystko przy tej rasie.
Nieważne, czy plastikowe. Miałam takie fajne, takiego pieska ładnego z, ka- z kamienia. Zżarły, potłukły. Nie mam nic.
Masz mnie.
Mam ciebie.
<laughs> Angelka!
Patrz na Angelina, jak ona jest ładna. No nasza szefowa.
Chodź, no. Si nasze si, kochany, ojej.
Zmokłaś trochę.
No chodź, no chodź. Ojej, no si nasze si. Si to jest taka si nasza, tak.
Nasza kuczka, no szefowa. To jest nasza szefowa.
No szefowa, szef... No stój, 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 ej!
No nie no, pogłaskaj nitkami.
No czekaj.
Chodź tutaj do mnie.
No to, no, no si.
No C. A wiecie dlaczego C? To powinniśmy nagrać osobny filmik o nim.
Tak.
I to zrobimy i się dowiecie, dlaczego C.
To się dowiedzą.
Dobra, robota czeka.
No hej.
A może jeszcze jakiś spacer?
Nie wiem, zobaczymy. Pierw kwiatki. Dobra, na razie. Papatki. Hej, hej.
Ej, no gdzie się pchasz? Gdzie mi się pchasz? Ty, Begi.
Nie właź tu na mnie. Tutaj filmik nadesłany przez Anię i jej wspaniała Wega. Po prostu Wega jest fenomenem cane corso. Zobaczcie, co ona wyczynia na spacerach. Naprawdę cierpliwość Ani jest nieoceniona. Co wy na to? Czy to corso, czy mrówkojad? Kolejny filmik nadesłany przez opiekunów Ragnarka. Bardzo, bardzo Wam dziękujemy. A tu szczęśliwy snajper nad morzem. O Jezu, jak ja mu zazdroszczę. <laughs> Dziękujemy również za filmik. A tutaj Tutsi w galerii handlowej, która czuje się w niej jak rybka w wodzie. Zobaczcie, jakie były jej pierwsze kroki. Nic jej nie ruszało. Dziękujemy za filmik.